Mr. Sywer. Zapraszam was na kolejny odcinek z Lola. Dzisiaj trochę się bawimy. Gramy samymi zwierzakami, jak widzicie. No co, jak widać, ja gram Nidalą. Będę mógł grać tylko w formie lewa. No i zobaczymy, jak to będzie. <laughs> Będzie śmiesznie. Także zapraszam do oglądania. No i co, trzymajcie się ją, zostawcie kciuka, łapkę, suba. No i widzimy się.
Steel Shoulder Guard chyba, wiesz? Mam takie wrażenie.
Tak?
No.
A nie Relic Shield, że zaraz będzie dobre to i to.
Dobra.
Ale...
<laughs> To ja mam pójść. Czekajcie, bo... Dobra, bo nie mam żadnej many na lwie, no to muszę pójść.
No, ty powinieneś pójść.
O co chodzi, że Target?
Bo ty masz manę, idź w łezkę, idź w łezkę, nie?
Ale nie, ale ja idę tylko lwem. Ja mogę grać tylko lwem.
Ja nie mogę. <laughs>
<laughs>
Jasne, że możesz iść normalnie tym. Imagine grać Eliską tylko na pająku. <laughs>
To bez kitu.
No sobie myślę.
No też można.
Tak bez kokona. Ale Q.
Bez, nie?
<laughs>
Stakujesz pierwszy ten i na drugim levelu w nich jedziemy i na trzecim w nich jedziemy, nie?
Dobra.
Ok.
Czy a RK jego co robi? Bo nie rozumiem R-ki.
Generalnie.
Duży się stajesz.
Skaczesz. Tak.
I wyłączasz.
Skaczesz i się stajesz duży nagle.
A, i wyłączasz tureta przeciwnika wtedy też.
Tak.
A.
Simon Prime, nie tylko zwierzęciem.
Powalone. Ty to SE wziąć?
Nie no, ja to będę robił takie gówno w tej grze.
Nie, ku.
Ok.
Jak tu podejdzie Malphite.
<laughs>
A ja mam jeszcze jakieś staki? Co robią moje staki?
Okej, dobra.
Jaki puła!
A tak, jest okej.
<laughs>
Imagine, ja bym zaczął z W Wojtek.
No jeszcze tam healował, jakbym jeszcze używał tam bodajże W albo Q.
Że ja wezmę sobie.
A i mogę podejść bezpiecznie do Urgota.
Dobra.
Coś takiego.
Wziąłeś? Tak, wziąłem.
Tak, wziąłem tego.
Mogę podejść bezpiecznie do Urgota i tak jakby czuć się bezpiecznie?
Nie.
Nie próbuj lepiej.
Kurde, trollu.
Nie, to nie podchodź.
<laughs> O.
Zapowiada się wspaniała gra.
Zwłaszcza na midzie. <laughs>
Malphite już jest.
Oho, zwłaszcza na bocie.
Co? Tylko Joshua.
No.
Co? Joshua.
Nie wiem, ja nawet podejść nie mogę do tych minionów, bo mnie skuna wale już.
To jest wszędzie. Pierdolę.
Mogliśmy heala wziąć jednak, Krzysiek, wiesz?
<laughs> Zobacz.
Tak myślę. Dobra, i teraz teleport. <laughs>
Mi to nawet ciężko frizować tę linię, wiesz?
Dokładnie, o to chodzi. Ja wracam z buta.
To jest problem.
Sfarm się tam, ja pierdolę, wypoceńce jebane.
A i tak MF nie dostała ani jednego fraga.
<laughs> Bez kitu. Malphite wziął jednego i
Dlaczego on w ogóle nie traci swojej many?
Ja pierdzielę.
The hell?
Jezu.
Dostanę drugi level i w nich lecę, Wojtek, przysięgam.
ja mam już gotowe.
<laughs> Zachowaj punkcik dla tej.
O, nie, miałem 6 farmy, to jest
Do armatki.
Na trzecim
hit.
Poczekać, aż ona spadnie do takiego lowka totalnego.
polecę.
Znaczy wszedłem.
Spokojnie, panie.
A nie, ty nie możesz skutak.
Zaraz coś
Wątpię.
Spróbuj. W sensie...
No to kanona. Zaraz, to zmieniane to spróbuję. Kanona to wezmę tak, żeby mieć pewność.
Nie, wezmę sobie W, zmaksuję, żeby <laughs> uciekać szybko.
Ja ci pomogę.
To jest hit.
Uważaj. Chyba już możesz.
I co maksuje pierw?
I dostałeś staki.
Tak, to teraz zostałem na pewno, bo wbiłem.
A Q, albo W.
Ale poczekaj.
No to...
Tak po prostu.
No wal tak.
O, <laughs> to żem walnął.
O nie, o nie, o nie,
Uwagę.
Czekaj, takiego, którego się...
o nie. Ty. <laughs>
Dostałem, tak.
Nie, co się dzieje?
Stało.
Mówię.
Waluś 2, 1, 1, 5. A ja chciałem.
Dawaj w tą MF, wpierdalamy się. Rzuć jej tego, Weaver.
O.
Przejdź po krzakach, rzuć jej Weavera.
Nie wiem, to jest hit. O, no to po hicie.
Kurwa.
O, pokczam.
Heal i flash. Pog.
<laughs>
Zjebane. I frizujemy to. Jak chcą się pocić, to się pocimy.
Gdzie ty idziesz tym Kane'em, ciulu?
Ty, łatwo.
Dawaj mnie.
Nie wiem.
Nie no, jak chcą frizować, po co?
Ale jakbym wszedł pod wieżę, to <laughs> mamy beka.
Ja bym ich zabił, gdyby nie to, że Ignite'a nie użyłem.
Dobra, przepchnąłem troszeczkę linię.
Oj, coś...
Kryp jebany, no.
I tylko ostrzegam, że to nic nie da, że przepuszowałeś chwilę.
Dobra, chill.
<laughs>
Ale my ich zabijemy, Wojtek. Na szóstym levelu, przecież oni nie stoją, oni nie są zagrożeniem dla nas.
I placku.
No to bez nas tylko mogą zabić.
O
O, my bad, my bad.
Nie.
nie, ten debil ma tego.
My bad z tej strony.
Okej, dobra. To nie będzie łatwa giera.
Gościu, to, czy ty się nastawiałeś na to, że wygramy tę grę?
Nie.
Kurwa, ja się nastawiam, że
<laughs>
No właśnie.
wygramy tę grę. Tak szczerze, ja się nastawiam, że wygramy tę grę. Że my ich rozjebiemy.
<laughs>
No ja myślę.
No kurwa, chodź. Rzuć mu po prostu coś, Wojtas, Weaver jakikolwiek.
Jest zasięg, poza zasięgiem.
No teraz to wiem. Zaczekaj, nie, freeze, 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 freeze.
Ja pierdzielę.
Tam się pocić, się będziemy pocić.
To chyba teraz zafrizuje się?
Nie no. To jest hit.
Chyba następny wave powinno się móc zafrizować.
Ej, ja rozwaliłem tego Urgota trochę.
To już masz szóstkę, ja pierdolciu.
O, zafrizowała się. Zafrizowała? A się zafrizowała, Wojtas. Dwa eksperty na topie.
O.
Czy wave się zafrizował?
<laughs>
Let's talk.
Dobre pytanie. <laughs> Ja czekam na Elektrona, na Kanona.
Nowe talk show. Czy...
Czekaj, a czy jak skoczę na niego, to on dostaje stuna?
A już mam to teraz.
Mhm, tak.
Tak. To się nie zerki, musisz sku. To pierdolnie go już.
Nie no, siad, slow push i to jak, Wojtas.
O, dobrze, ej.
Ładnie, ciamciś.
Ale Wojtas slow push to siad legitny.
Wojtas.
No i kot. No nie wiedzą, co się dzieje teraz.
No.
Ja stanę agresywnie, żeby nie podeszli.
Czy ja wiem?
Nie, bo ty połk straszny dostaniesz, wiesz?
Kurde. No właśnie to stałem. <laughs>
Nie!
Dobra.
Się odlecz. Odlecz się z kół. Zostakuj se coś.
Boże święty, jaki sens.
Nie wiem, to jest tragedia jebana.
Jesteś pewny, że nie ma ulta, nie?
Ty.
Jak coś. O, dawaj.
Napierdalamy ich znowu?
Dobra.
Byłem, nie wiem.
Ja mam flash za 30. Ja mam F za 30, nie?
Chodź tu.
Ok.
Ja nic więcej nie zrobię.
O kurwa.
To nie możesz mieć słowa.
Dobra, dobra, ale...
O ja.
Nie no. Dlaczego to jest taka mała?
<laughs> Znaczy, w sensie, gdyby jeszcze E siadła animacja, to bym go
Ej, ja
Tak,
ten...
to.
<laughs>
Ja pierw but. Ej, mam pytanie, ja pierw buty kupuję, czy item? Po co ja pierw kupuję?
Wojtek.
Czekaj, miniony mnie biją.
<laughs>
Spokojnie, Wojtek.
O.
Spokojnie.
Zginie na... Nie, ma pasywę, fuck.
Zagranie roku. Zagranie roku.
Spokojnie, spokojnie.
<laughs>
Na chillku, bez pośpiechu.
O kierwa.
Kurwa.
<laughs>
O, zabili.
O.
Dobra. Musisz topa totalnie robić.
Ty też zginąłeś.
To jest jedyna szansa.
No, bo poszedłem ich zabić. Gdzie? Ej, my to wygrywamy tego, bo tak pierdolcie się wszyscy. Zobaczcie minion gapa jaki jest.
<laughs>
Wojtas, ruszaj tą dupę z powrotem.
O.
Już idę, ale XD. Został mi dużo OP jest Malphite.
No żeś... No ale wypieprzyłeś się jak debil, ja powinienem kaliber.
Dobra, <laughs> ale chciałem go zastakować, no.
Ale to ci to możesz tureta, Wojtek, my mamy dwa demolisze, my ich zabijemy i puszujemy ich. Dawaj, ciamciuś, lej go po mordzie.
Ty, ej.
Leję go.
Do końca, do końca, do końca.
Mówiłem, że Volibear jest OP.
No nie, nie ma
Będzie Erka za chwilę.
Mordziak.
Zabiłem go przy RC, więc zużyłem już ją.
Kurwa, ja słucham.
Nie, nie, nie. Można slow, można freeza zapuścić chyba.
A. Okej.
Pierdalaj.
Nie, chyba teraz nie da rady.
Ta, miniona jednego, tak.
Nie, on skacze. Skacze.
O. Fajnie.
To jest AP Malphite.
<laughs>
Wojtas, Weaver?
O.
On tu idzie. Kurwo.
Mam R.
Ja pierdolę.
No to Weaveruj.
My.
<laughs>
Chuj, ja tu kontrolę daję.
No, najpierw jeszcze weź co nie.
Teraz tak.
A
No
Kayn pewnie na
jeśli w sumie...
to zostakuj to już całe. Oj, Wojtek.
Gosiu, Kane tam na topa zaraz przyjdzie pewnie.
Oj, to stakłem chyba, wiesz?
No właśnie mówię.
O. O,
Drugi ten
Kayn.
no.
O kurde.
cooldown na Q.
A.
<laughs>
Nie będą chcieli kanona wziąć, Wojtek. Bo wtedy Weavera przygotuj.
Żuber, co ty tam robisz na dole?
Laura!
Nara, nara.
<laughs> Nie.
Ale myślę, nie myślę, że cię złapię.
Ej, on ma Dark Harvesta?
Takiego było.
Jakiś spoceniec.
Ej, dlaczego mnie nie spingowałeś? Dżungler, ja bym ci pomógł.
Macie E, na pysk.
To easy, man, nigga.
Odwrót?
<laughs>
Nie, nie, nie,
Nie.
Too easy.
nie. Wiesz co, zaczekaj.
Ja mam TPK, się cofnę, ok?
Musisz... Wiesz co, musiałbyś chyba zdążyć wyerkować R Malphite'a i wtedy możemy ich skasować.
Too easy.
Ty, jak ona podejdzie, to ją one.
Ale wiesz, jaki jest plus snopek tego, że <laughs> się nie przemieniam?
Jest pod zasięgiem, to jest najgorsze.
Nie muszę ten maksować ulta.
Ona ma strasznie dużo.
Datę.
Bez kitu.
Ale im więcej będziesz miał staków, to tym szybciej wybrać.
Ja pierdolę.
No ale to jest jungle diff, zepnij dupę tym Rengarem.
<laughs>
Jakbym trafił tego Yasuo tą klatkę wtedy, to śmiech.
No wtedy tak, ale no. <laughs>
Lalalala.
Zostakuj to. Okej, nice.
Ale no cóż.
Ej, co robi Aatrox na górze?
Padek.
Lecimy?
O nie!
Aatrox to Sky.
Nie jest Aatrox.
Zaczekaj, patrz teraz to, zaczekaj. Ja sobie pójdę dookoła.
A.
O. <laughs>
Okej, dawaj teraz. River.
Fajna linia w Yasuo, to nie?
Weź umieraj.
No.
O, dosłownie miałem R-kę odpaloną. No fair enough.
Ciekawe, czemu nie chciał do mnie podejść.
Oj, nie zabijemy ich chyba.
Chyba nie.
No nie sądzę.
Dobra.
Ja to tylko Warwika skromnego zdejmę, bo...
O nie.
<laughs> Dobra, może to. Ja. Dobra. Dobra, lecimy. Co się na ten.
Jak to nie ma wilki? Przecież ja sam wilki robiłem, kurwa, jestem wilki. <laughs>
<laughs>
Dobra, dawaj, to walmy tego tureta teraz.
O.
Walimy tego tureta. I...
O, ale że Yasuo już mnie zaraz wybombi.
A, dawaj. Okej, dobra, to powaliliśmy tego tureta, I guess.
Spokojnie. Zaraz przyjdę. <laughs>
Zaraz to mnie nie będzie. <laughs>
Co jest do wygrania ten mecz? I mean...
E. Nie no, ja mu nic nie robię.
What did I told you?
Wchodzę na mida, wchodzę na mida. No,
Chodź tu.
O.
też tu wszedł.
<laughs>
Bagno.
Jak wygląda jego RK?
No. Przyciąga cię i cię zabija.
Zorientujesz się.
Tam masz.
Jak będziesz miał mało HP, to on rzuci w ciebie takimi łańcuchami i cię wciągnie.
Jaki intera.
Jeszcze mnie zabije. Dobra, jestem
Ale ciągniesz, zabijesz go na luzie.
Nie da.
Jak trafisz E. Traf E i go zabijesz.
Trochę intera siadła, no.
Poczekam.
Co ja mogę powiedzieć?
Dżungler, może tak byś przeszedł, gang może? Nie wiem.
No ciekawe jak ci a jak Kurwa.
O, chodź, pomogę.
<laughs>
Problem Najmana, jakie...
Dżungler, czemu ty się cofasz? No dawaj gank.
Żeby się załapała.
O, ludzie, tu nikogo nie ma.
Dobra, S?
Ty, robicie. Ale nie suło.
Kurwa. Wojtas, masz R?
Dobra, kurwa, bo ja ten <laughs> sobie
Nie, dobra.
To nie
stoję tam.
Nie intuj.
udało.
Ty, idę tam. On będzie tam cały czas siedział.
On jest chłop, no.
Dobra.
Masz kanona, Wojtas. Wojtek, co ty robisz?
Uuu.
To patrz, o kur, dobra, nie, nieważne. A, Dark Harvest szmata.
Wojtuś. Co ty robisz?
Czemu ty jesteś jakimś małym lewkiem?
Nie intuj. Wojtuś, co się dzieje?
Ja?
Wojtuś, odezwij się.
No.
No, jestem zwierzęciem. Jestem gepardem.
Turbo Tank używam wtedy, kiedy kogoś gonię, tak?
Sięgam, to miało być E.
Jestem gepardem. Nie wiem.
Wojtuś, ty kanony bierz tak czy siak. Nieważne, czy nie masz Elektrona, czy masz.
A, tak, tak. No masz movement speeda wtedy, co nie?
Mhm.
Ej, ale jakby jungler przyszedł na tego bota, to my byśmy ich zabili, wy wiecie o tym, nie?
<laughs> Znaczy wie. <laughs> Poważne statystyki. <laughs>
Smok.
Mam problem. No Wojtek, można tam się z nimi przywitać tak w sumie.
On będzie chciał flashnąć chyba. Dobra, zabijamy. O nie.
No.
<laughs> Dobra.
Pytanie, czy z Kane'em idą? Idą z Kane'em, dobra, to nie.
O. Dobra.
To było ładne.
Nidalakery.
Gonicie? Czekaj, pomogę ci.
Tak, chodź, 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 chodź. Ty jesteś szybszy.
Nie.
Chodź, zobacz to. Chodź, chodź tutaj.
Blokuję go.
Zobacz to, zobacz to, zobacz to, zobacz to, zobacz to.
Chodź tu.
Je.
Ło.
Tutaj musi obić niepotrzebnie. Poczekaj.
Idę.
Dobra, skaczę. Zobacz to, zobacz to, zobacz to.
Nie wiem.
Kurwa. <laughs>
Widzisz, ale... To...
Nie no, ale że go nie dogonimy?
Dobra.
O, to ja chciałem potencjonalnie zagrać, a tu Wagner.
<laughs>
To mi się podobało.
Pokczam widzowie. <laughs> Ale że Kane tutaj tryharduje?
O, to...
Wojtuś, kanon tu jest. Wojtuś, tu kanon jest.
O.
Nie wiem, co mam budować.
Okej, Wojtek, zobacz, co nam napisał kolega.
Masz ganka, chciałem masz gankosze.
Mamy tą grę teraz.
Dobra.
Gdzie Rome? Halo?
A, idę. Tylko wiesz, że ja tam... <laughs> No.
Pomóżcie mi!
Ja mnie puści wichra.
O. Wojtas?
Ale że ona tak się bawi z nami jak z dzieciakami? <laughs> Ja asysty nie dostałem? <laughs>
Dobra, Wojta, zwracaj się farmić.
Ja pierdzielę.
5, 3, 1.
Okej, chill, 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 chill.
Dobrze, chciałem coś.
Ej, tu są ludzie. Okej, nice.
Nie wiem. Ja tam mam
On ma R. Na stół, uważaj.
30 farmy, to ja tam nic nie zrobię.
No to ja widzę.
Ojej, ten Kayn.
No, boli.
On ma takie staty.
Mhm.
Ty, Rengar, wejdziesz w nich, czy tak się zesramy?
Tak średnio. O kurwa, dobra jebie.
O, idę.
Ale tepać się tam do was na dół?
Na razie nie.
Jezus Maria.
Nie no, przecież on biega z prędkością światła, debil.
Dawajcie tu. A, czekajcie, <laughs> pomożemy.
O.
<laughs> O nie, nie pomogę. <laughs>
A.
Wojtas. Ja mam Core Drinkera!
Dobra, Dark Harvester. <laughs>
Ale że po kwadra? Tak, challenge.
Ale wy wiecie, że my się nie staramy.
No.
Nie, czemu ta wieża jest taka dobra? The hell. <laughs>
Ty gdzie padłeś tam? A, pod wieżą!
<laughs>
No bo dajwowałem.
Ambicje zawodnika przerosły możliwości. Kurde.
Kurwa, i dałem mu killa za nic.
<laughs>
Nie wiem, Wojtek, mam wrażenie, że jakbym ja poszedł Blitzcrankiem, to my byśmy ich tak wyruchali.
Nie, zapomniałem by użyć swojego itemu, fuck.
Tu jeszcze mamy wizję. Dobra, ty, bo chodź, bo tu tam ten.
Ej, bo on robi mi wieżę.
S.
Co ona zrobiła?
Chciał chyba mnie zabić.
Zabiła. Znaczy tyle to ja...
Nie pomogę wam.
Cześć.
W każdym razie na razie.
Dobra, pokczam.
Jest, kurwa,
Uf.
Zajebiście, Wojtek. My tego nie poddajemy, jak coś tak brzydko lecimy.
No my tego nie poddajemy, <laughs> mordziaty.
No, to free win.
No, light jest nasz.
Tak.
<laughs>
Ale nie śmiejcie się. My ile Wojtek ty masz staków? Ty, Wojtek, nawet nie ma złych staków.
168.
Wojtek ma nawet nie tak złych staków.
No jak? Ej, jak on mnie robi? <laughs>
Bo on ma coś takiego, ogarniasz, że on nagle zwalnia i zaczyna w ciebie strzelać takimi autoatakami. Jak on to wymaksuje tego skilla, to on jest permanentny. On go może użyć kiedy chce i na ile chce.
Co?
Sima.
Mhm.
Aha.
Aha, czyli teraz jest po prostu chodzącym machine gunem.
Tak.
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 Ty, ja nie atakuję go, tylko roamuję.
No możesz go zabić teoretycznie, ale kurde, nie troluj mi tym.
Ja pierdzielę.
Ja się spocę i wygram tą grę z Wojtkiem.
Jest.
Ciamciusiem. Tylko bierz te Drake'i. Bo jak będą mieli... Jeszcze mają... Lepę, Malphite, Smoki cały.
Nie, <laughs> no Malphite sobie użył ulta we mnie.
Ja romuję.
<laughs> Trochę mi się zdechło.
Dawaj tego kurwa.
Aha.
<laughs>
Cześć, przyszedłem ukraść killa.
No.
Dobra, bierz.
Tylko żeby oni nie zginęli. Pokczam.
O, Wojta, rusz dupę. No, chuj.
<laughs>
Oni robili już.
No dobra, no.
To jest.
Nie bijcie się z nimi.
Zrobię. Dobra, Nidalka już nadchodzi do was. Nie obawiajcie się.
Ty, do mnie, trzymaj się mnie.
No jak mnie zabiła?
Idę.
Chodź tu.
Śmieć. Społeczny. No i ten Urgot robi mi wieżę na topie, no.
Kurwa. <laughs>
Dawaj, Wojtas.
A no.
Ja pierdolę.
Dawaj, Wojtek.
W za 3.
No, bieraj go.
Dobra, przegrywamy to.
No, chciałem ci już że to przegrywamy, ale...
On chce na mnie, on chce na mnie, ma chrapkę na mnie, zobacz to.
Oj, ale...
Urgot do was schodzi.
Czemu podeszłeś do niego?
Asystę chciałem.
Wojtuś, uważaj, bo Urgot tam schodzi do ciebie, więc skończ go szybko i uciekaj.
To nie jest tak, że Kane'a da się szybko skończyć.
Urgot.
<laughs>
Nie mogę.
Wojtas.
<laughs>
Tak miało wyglądać. No to są spoceni, naprawdę.
Bez kitu, trafili na taki team się pocą. Której się ten matma zaczyna?
Są dobrzy, więc muszą się pocić. To jest zasada.
Matma o 13.
Tak, no luzie. Ale że ty alujesz?
Ja chcę jeszcze raz to zagrać, tylko że ja chcę zagrać Nasusem.
O.
Ty, Wojtek, zagrasz Renektonem.
A ja chcę, aby wszyscy byli zwierzętami, a nie tylko 4 osoby.
<laughs>
Ale tekst.
To, o, bo ja tu nie wchodzę.
Jest ten Malphite, naprawdę.
Tak.
Trudno go dogadać.
No, nie. <laughs> Nie, ciężko się próbuj.
Wpierdalaj się.
Ciężko się próbuj.
Może się wpierdalać w nich.
8, 8, 8, 8, 8.
Idę, idę, idę.
Wpierdalaj się w nich. Dawaj, dawaj.
No nie mam!
No jazda!
Teraz albo nigdy. Ty, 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 ty.
Ale że wy Urgota sobie fokusujecie?
No i widzisz, jak się
A to ty. Nie wiem, Szymon, zmień się w normalną Nidalę.
Ty myślałeś, że damy radę.
<laughs> Nie.
Tak jak
Ja wam powiedziałem od
Urgot...
potrzebujemy twoich
początku. <laughs>
O.
Ja od momentu, w którym Urgot przyszedł, ja wiedziałem, że już przegramy. <laughs>
No, trochę to.
S, S.
Dobra, warto było.
<laughs>
<laughs> Warto było, moim zdaniem.
Zdecydowanie.
Ile macie?
Patrz, jak się pocą, widzisz, jak z nich ten pot
<laughs>
Dobra.
kapie?
No.
Nie wiem, oni tak się spocili na taki team, nie wiem.
Dobra.
Jeszcze raz zagrajmy, bo nie ma sensu wrzucać gierki z intowania.
<laughs> FF go next.
Dawaj, Wojtas.
Ja nie mam R.
<laughs>
Kaczor kick.
Dobra, ciśniemy, dawajcie.
No właśnie, nie mam HP.
Co my tu mamy? <laughs> Nie mamy niczego.
Urgot chce cię raz zabić i ani razu cię nie zabije.
Łatwo dla was, nuby.
<laughs>
Wow.
On tak napisał?
Nie wiem.
Spocił.
Kliknęlibyśmy.